Siema, witam serdecznie, witam was w kolejnym odcinku dzisiaj. Techniczna sprawa. Dzisiaj technicznie się pobawimy, bo jest drugi dzień świąt, jestem przeżarty, normalnie idę na dietę od nowego roku. Dobra, nieważne. Która to już dieta, Marcin? Nieważne. Ważne, że na kolejna i nie to samo, idę, muszę... Za dużo, za dużo, za dużo się pakuje człowiek, za dużo. Dobra, słuchaj, to byrajta, dzisiaj będziemy podwyższać siedzenie w mojej perle, bo jest za nisko i trochę oteklemy tam osłony, klem. Dodatkowego akumulatora mi tam trze, jak odsuwam i czasem z czasem to przecież coś tam może się zadziać nie takiego jak trzeba. Dobra, pierwsze co muszę zrobić, to muszę odkręcić ten zasrany fotel znowu z tymi zasranymi śrubami, które tam ciężko je odkręcić. W ogóle gdzieś tutaj miałem imbusa. O, a, tutaj, dobra, walimy w samochód i odkręcamy. Patrzcie, tu muszę, muszę znaleźć klucze. Tutaj mam taki podziadkowy, podziadkowy pojemnik na klucze. No, mam takie mniej więcej takie imbuseczki duże. To jaki tam był kurde klucz? Patrzcie, o co chodzi, już wam pokazuję. Znaczy no wy wiecie, o co chodzi, bo o, jak jest tak osunięte. Czekajcie, bo ja nie widzę, teraz muszę kamerę skierować. O. Nie? I coś takiego tam już widzicie, już, już zadarło mi tą osłonę. Tak nie może być. Dlatego tutaj sobie podłożyłem na takich, o, widzicie, nakrętkach. Na chwilę tylko, bo to jest na chwilę. A podniesiemy to jeszcze wyżej. O, podniosę to dwa centymetry do góry na takim płaskowniku, seksowniku. Zobaczymy. Zobaczymy. Napięcie dwanaście dwa. Jest super. Dobra, działamy. Wykręcam te zasrane śruby. O ile tom. Tu, o tom. Tak, zobaczycie, o tak. O. To łatwo wykręcić. O tyle tom tutaj to jest masakra. Dobra, wyciągam to i będziemy mierzyć. Mam ściągnięte znowu i teraz tak, tutaj <clears throat> i tutaj po prostu położę sobie e, coś tam. Zaraz wymyślimy co, chyba już wiem co. I uniosę na dwa centymetry do góry. Całość powinno być ok. Przynajmniej taką mam nadzieję. Kurde, znowu zasrany deszcz. Znowu zasrany deszcz, cały czas pada, ciągle pada. Taką kurwa mamy pogodę. Dobra, słuchajcie. Mam tutaj stary, o, pokażę wam, tylko czekajcie, bo zasypałem tu wszystko śmieciami. Mam tutaj stare łóżko, pamiętacie, które robiłem do trafika z tym łóżko, właściwie stelaż. I to mi się nada idealnie.
Potrzebuję czterdzieści jeden centów, a mamy tutaj grubo ponad sześćdziesiąt. Więc wycinam coś z tego. Właściwie potrzebuję dwa takie, o. Dwa takie, to jest akurat dwucentymetrowe, na tyle uniosę i to powinno załatwić sprawę. Dobra, ciachma, ciachmach na razie na pałę, a później będziemy to robić bardziej równo. Aby dzień święty święcić pracą, nie? No. Proszę bardzo. Mam tutaj eleganckie. Teraz to przytnę na czterdzieści jeden. Cykfuch. Proszę bardzo. Mamy ucięte, już wam tu nie zaprzątałem głowy. czterdzieści jeden. Nawet nie trzeba będzie malować, bo już jest pomalowane na srebrno. Tylko wywiercimy jakieś otwory. Dobra. O Boże, muszę iść po klucze, Matko Boska. No, trzeba wszystko teraz poustawiać. O. Ale mam dzisiaj nerwy, wam powiem, kurde, takiego, że aż szok. Już nic mi się nie chce. Czasami mam takie wrażenie, że jakbym był w takim stanie, a miałbym jakiś sprzęt ku temu, żeby komuś zrobić krzywdę, też bym siedział. No kurde, nawet trafiłem. Czekajcie, bo tu się osłona połamała. Jakieś to kurwa, gówno zasrane. Mamy to. Dobra, idziemy zobaczyć, czy to pasuje. No dobra, zobaczmy, czy to w ogóle będzie pasować. Najlepiej to sprawdzić, wkładając śrubki, które eleganckie tu teraz przelecą. <laughs> No nieważne, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, czy... Aha. W ogóle nie te wziąłem śruby, co trzeba. Muszę wrócić. Nie te, za małe wziąłem. To są te większe. Tu pasi, a tu? Oczywiście nie pasi. <laughs> Muszę powiększyć otwory. Delikatnie, żeby się nie pierdolić później z tym. Także, no. Będzie git. Na tym sobie będzie jeździć i będzie super. A jak?
Tylko muszę śruby znaleźć dłuższe. Będzie ładnie sobie sterczało. Dobra, idę teraz siedzenie włożę i przykręcę i zobaczymy, jak to będzie leżeć. Tak to wygląda. Ładnie tutaj. Ładnie siedzi. I teraz patrzcie tam na dół. Czekajcie, ja wam pokażę. O, widać? Widzicie, jak ładnie? Czekajcie. Zaświecić wam to jakoś tam, kurde, to by było fajnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Czekajcie, tak wam postawię. Będzie widać, będzie. O! Widzicie, tu jest rączka. Ta osłona. No, od osłony do klemy jeszcze jest hu, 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 centymetr dobry, także wiecie, to jest tylko plasticzek, który ma odizolować. To, co widzieliście tam, co trze po tym osłonie akumulatora, to jest skrajne położenie fotela do tyłu. On tak nigdy nie jest ustawiony, on gdzieś jest ustawiony w połowie, bo to, co widzieliście, to tam trze ta rączka, znaczy trze, prawie trze, wisi w powietrzu nad klemą, nad osłoną klemy. A jak właśnie przesunę do połowy, to to po prostu się przesuwa i tam jest jeszcze większa przestrzeń. Zaraz zresztą wam pokażę z drugiej strony. Ja mniej więcej, jak wyjeżdżam, to mam jakoś tak, o. No jakoś tak mam fotel w takim położeniu, wyprostowany, wyprostowane oparcie. O. <laughs> Tutaj jeszcze, kurde, można zobaczyć, czy, czy nie można zobaczyć. Widzicie? Tutaj już jest ho, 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 ho. Luksusowo. Będzie dobrze. No i tyle. Taki krótki odcineczek z, z, z podwyższenia fotela. Ale spoko to wygląda. Zobaczcie, jak fajnie. Czekajcie, odwrócę kamerę. Jak fajnie się komponuje ten akumulator. No idealnie, no to jest specjalne miejsce na ten akumulator. Fajnie to wygląda. Znalazłem też um, przetwornicę, ale jeszcze jej nie zakładałem. Muszę pomyśleć, gdzie ją by tutaj ładnie wkomponować. Nie mam jeszcze do tego pomysłu, ale coś tam się wymyśli. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego października roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. piątego stycznia wybieram się wraz z Maćkiem, jednym członkiem ekipy, członkiem zarządu. <laughs> Jedziemy na spot do Artura z kanału Bikerator. Chcemy mu zrobić niespodziankę, dlatego już teraz mogę powiedzieć, bo ten będzie emitowany już po piątego stycznia odcinek, także mogę powiedzieć, że robimy Arturowi niespodziankę. Chcemy przyjechać Niespodziewanie, dlatego teraz robimy taką ciszę przed tym wydarzeniem. Może przyjedziemy, on tam pytał się, czy może, czy, czy, czy przyjedziemy. Ja mówię, może przyjedziemy, zobaczymy. Znaczy, może ja przyjadę, każdy z osobna napisał, nie? Może przyjadę, może nie. Chcemy go tak w niepewności przytrzymać i zjawimy się tam, taką, chcemy mu niespodziankę zrobić. Mam nadzieję, że się ucieszysz, Artur. A jedziemy do aż za Słupsk. Artur ma tam fajne miejscu, fajną miejscówkę. No my z Maćkiem około trzystu kilometrów będziemy mieli w jedną stronę. Także spokojnie sobie pojedziemy. Tak się wychilloutować. Ja powiem wam, że ja już bym pojechał gdzieś. Ja już mam dosyć siedzenia w domu. Normalnie mi się nie chce. Te święta. Ja nie lubię świąt, jak już nie wiem, czy wspominałem, nie na tym kanale pewnie nie, na kanale drugim MarcelBike wspominałem, że ja nie lubię świąt z różnych powodów. Z jednym z powodów jest na przykład wszędobylska komercja. Ja nie lubię, to, to nie, nie ma tego klimatu, tak jak ja pamiętam z dzieciństwa. No, no. Jakoś kurde było inaczej. Teraz to tak jest typowa komercja, w ogóle te, te no, jarmarki świąteczne, to jest w ogóle skok na kasę. Kasa, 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 kasa. Produkty niskiej jakości sprzedane za ceny, kurde, jakości wyższych produktów. To jest po prostu chore. Oczywiście nie wszędzie, bo na pewno zna, znają, zdążą, na pewno y, będą też wyjątki od dobrych produktów, ale w dziewięćdziesięciu procentach jest to shit, shit totalny. No niestety, w ogóle ten okres, ten rok jest taki do dupy w ogóle i, i, i daje do myślenia, co Unia wyprawia Europejska, tak zwana Czwarta Rzesza. Kurde, jak deszcz pada. Tak sobie siedzę tutaj w samochodzie. Powiem wam, chętnie już bym gdzieś pojechał, a najchętniej to bym poszedł spać tu w samochodzie dzisiaj. Nie wiem, może to zrobię. No nie wiem, nie wiem, zobaczę. No dobra, słuchajcie, to tyle z wnętrza Perły. Mówił do was ja, Marcel. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego w nowym roku.